Cześć, tu Michał. Święta Bożego Narodzenia to czas szczególny, który spędzamy głównie z rodzinami w zaciszu domowym. Celebrujemy to w, na przeróżne sposoby. Każdy ma oczywiście swój. Choinka, prezenty, rodzina, znajomi. Jednak to również czas, podczas którego kończy się post, adwent i zaczynają się imprezy. W klubach imprezy prywatne, zamknięte. W pierwszy dzień świąt wszyscy ruszają na zabawę. Zatem Wigilia jest takim czasem, że spędzamy go w zaciszu domowym z rodzinami, znajomymi, przyjaciółmi, a w pierwszy dzień świąt, w pierwszy i drugi dzień świąt życie budzi się nocą. I z, w swoim, że tak powiem, w swojej karierze i ze swojego doświadczenia miałem okazję prowadzić imprezy klubowe w pierwszy i w drugi dzień świąt, ale miałem także prowadzić okazję imprezy zamknięte, okolicznościowe, prywatne. I powiem Ci tak po prostu z perspektywy czasu, na co zwrócić uwagę, jak takie imprezy wyglądają, jak je prowadzić, co na nich grać, co mówić przez mikrofon, a także ile możesz na takich imprezach zarobić. Ponieważ jest to stawka świąteczna, to niekiedy jest ona inna niż regularna. No i zostań do końca, bo na koniec mam coś dla Ciebie specjalnego, a mianowicie życzenia i nie tylko. Zatem od początku, pierwszy dzień świąt i drugi dzień świąt, bez względu na to, w którym to dniu tygodnia wypadają, czy to jest weekend, czy środek tygodnia, jest to ogólnie wolne. Kluby zaczynają swoją pracę, trwają jakieś koncerty, imprezy, ludzie prowadzą, też ludzie organizują imprezy zamknięte. Tak jak chociażby urodziny, czy nawet w świątecznej atmosferze zbierają rodzinę, zamawiają sobie D J-a i robią to na sali, w hotelu, czy w innym obiekcie, poza na przykład swoim domem. No i zacznijmy od klubów. Zatem w pierwszy dzień świąt kluby pękają w szwach. Każde, ponieważ jest też tak, że jest to czas świąteczny, czyli ludzie, którzy na przykład w ciągu roku niechętnie albo rzadko chodzą do klubu, to w pierwszy dzień świąt albo w drugi idą wtedy bardziej ochoczo, ponieważ jest to czas właśnie, gdzie wiele znajomych idzie, rodzina, niekiedy ich ekipa nawet, także jak to mówią, niektórzy chodzą tylko od święta do klubu i wtedy te kluby pękają w szwach. Jak być może nawet zauważyłeś, to bilety czy te ceny wstępu w okresie świątecznym są wyższe, ponieważ jest większy ruch, wzmożony ruch, zatem jest duży popyt, zatem cena również wzrasta. No i Ty także możesz na tym więcej zarobić, ale o pieniążkach troszeczkę później. Zacznijmy od tego, jakie utwory prezentować na takich imprezach, co grać w klubach w tym okresie. No i powiem Ci, że poza tym, co się przez cały rok gra, czyli wszystkie utwory, które się prezentuje w ciągu roku, to w tym okresie świątecznym tak samo się miksuje tą samą muzykę, nic szczególnego. No ponadto oczywiście mają wzięcie też wszelkiego rodzaju remiksy utworów świątecznych, takich pewnie, które słyszysz już od początku listopada w radiu czy w telewizji. Także te wszystkie piosenki Merry Christmas, Wham, Mariah Carey czy inne Jingle Bells również mają odzwierciedlenie w klubach i no, są zremiksowane już naprawdę na dosłownie Każdy gatunek muzyczny. Zatem oczywiście wstawki świąteczne, remiksy utworów świątecznych, piosenek świątecznych też mają jak najbardziej rację bytu, ale tych piosenek świątecznych tak naprawdę sam wiesz, to jest garstka. dziesięć, może piętnaście utworów, które w ciągu całej nocy zmiksujesz, a cała reszta to są utwory radiowe, komercyjne, popularne, wszystko to, co prezentuje się przez cały rok w klubie. Zatem z muzyki możesz po prostu wmiksować jakieś utwory świąteczne, a poza tym grasz i miksujesz to, co przez cały rok jest na czasie, to, co się zawsze i sprawdza. Przez mikrofon prowadzenie imprezy może się różni o tyle tym, że składasz życzenia po prostu klubowiczom, osobom, które się bawią na sali. I to też oczywiście nie robisz nachalnie, że co pięć minut wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt i w kółko wesołych świąt, tylko robisz to na przykład w sekwencji co, co godzinę, tak? No to czyli masz powiedzmy imprezę osiem godzin, to osiem razy złożysz życzenia, ponieważ ci ludzie po prostu w różnych falach i w różnych kulminacjach pojawiają się na parkiecie. No i oprócz tego możesz jakąś też bardziej wzniosłą mieć przemowę, czyli zamiast tylko jazda, ręce do góry, lecimy, tak jak to jest co weekend w klubie, no to możesz podkreślać, że jest to czas bardzo szczególny, ponieważ jest to spotkanie świąteczne, zatem celebrujmy to w sposób oczywiście odpowiedni, z, z przyjaciółmi, ze znajomymi, oczywiście na parkiecie w tańcu, popijając wasz ulubiony trunek czy też drink. Możesz po prostu podkreślać ten taki akcent świąteczny, no i oczywiście składać życzenia co jakiś czas klubowiczom na parkiecie, osobom, które się bawią. Zatem w klubie y, sprawa jest jasna, przechodzimy do imprez zamkniętych, prywatnych, bo takie też miałem okazję prowadzić, czyli pierwszy dzień świąt. Prowadziłem po prostu urodziny. Nie pamiętam, które to były, chyba czterdzieste albo pięćdziesiąte, mało ważne. Była to po prostu impreza zamknięta w lokalu, było około pięćdziesięciu osób, no i wiesz, gdzie, gdzie normalnie rodzina się zbiera w domu i celebruje urodziny jakieś tam członka rodziny, no to tu po prostu sobie zamówili D J-a, wynajęli salę, <clears throat> zamówili catering, no i ja prowadziłem imprezę świąteczno-urodzinową. Była choinka, były życzenia, była przemowa jubilata, było składanie życzeń przez rodziców, przez, przez gospodarzy. Zatem to też był fajny, fajny klimacik, fajna atmosfera, bo to tak nieco inaczej niż takie urodziny w, w zwykłym środku, znaczy w zwykłym dniu w ciągu roku, tylko w czasie świąt jest to taki też bardziej uroczysty, ja, ja przynajmniej odniosłem takie wrażenie, ci ludzie też fajniej tak się byli, bardziej uroczyści bawili, także było fajnie, fajna rodzinna atmosfera. No i co, co tutaj mogę Ci podpowiedzieć, no to tak samo, możesz również mieszać utwory świąteczne, możesz też składać życzenia tym ludziom, do zasady takie same jak w klubie, tylko że jak dla mnie to te dwie imprezy, czyli klub i impreza zamknięta w okresie świątecznym różnią się tym, że na imprezie zamkniętej oczywiście masz jedzenie, catering, grasz w blokach, czyli jest, robisz przerwy, jak jest przerwa, to Ty też masz przerwę, no a w klubie jednak osiem godzin, coś mi tu wyskoczyło, aha, reklama. W klubie to jednak osiem godzin masz, yy, czyli widzisz, u mnie za oknem padał śnieg i w międzyczasie wskoczyła reklama, taki <laughs> przerywnik reklamowy.
A tak na poważnie to to leci z YouTube'a i dlatego pewnie wyskoczyła mi tam reklama. I na imprezie tej zamkniętej, wracając do tematu, masz przerwę, czyli ty też sobie odpoczywasz, też sobie jesz, a w klubie jeśli ty sam prowadzisz całą noc, a ja miałem taką okazję, czyli w pierwszy i w drugi dzień świąt sam prowadziłem całą noc, czyli osiem godzin bite stałem za konsoletą, nie mogłem tylko wyskoczyć szybko sobie do toalety, oczywiście jakieś tam picie dostałem. I co, i czym się różni właśnie ta impreza klubowa, prywatna, w święta, aniżeli poza świętami? No to przede wszystkim nastrojem, że ci ludzie są w nieco według mnie lepszym nastroju. Oczywiście jakieś tam bójki, bijatyki też bywają, no bo to jak ludzie popiją, to różnie z nimi bywa. Ale są też lepiej ubrani. I propos ubioru. Ty też polecam Tobie, żebyś się ubrał, czyli na przykład jeśli jesteś rezydentem w klubie i prowadzisz co weekend imprezę, no to występujesz na przykład w polówce albo w t-shircie. Jednak święta polecam Ci ubrać koszulę, za co ja na przykład zostałem doceniony w klubie, czyli gdzie grałem co weekend, wystąpił właśnie weekend świąteczny, pojawiam się w klubie, tam, tam się pojawiłem w klubie w t-shircie, takim jak tutaj stoję, a była impreza świąteczna, ja przyjechałem ładnie w koszuli, buty do koszuli, czyli takie tam lakierki, no i tam eleganckie dżinsy i zostałem doceniony chociażby napiwkiem od właścicieli, czyli dostałem po prostu stawkę, która też była wyższa niż normalnie, tak, czyli po prostu jest zawsze stawka świąteczna, no bo są święta, czyli dostałem więcej pieniążków, plus dostałem stówę gratis, więcej od właścicieli i właściciele powiedzieli do mnie, no to za miłą dzisiejszą obsługę i profesjonalne podejście. Zatem ja odbieram, że również przez to, że byłem ubrany w koszuli, no i tak, tak adekwatnie do, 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 do panującej sytuacji, no bo też jak spojrzysz, spojrzysz na klubowiczy, którzy się bawią w święta, no to oni też są bardziej elegancko ubrani. Także też możesz liczyć na bardziej sowite napiwki ze strony właśnie osób bawiących się na imprezie. Czyli jak normalnie przychodzą składać pozdrowienia, no to z reguły jest tak, że ej, pozdrów tego i tego i sobie idą. W święta ludzie są skłonni zapłacić za to pieniądze, dać nawet więcej. Czyli jeśli przykładowo masz jakąś stawkę za pozdrowienia lub jest jakaś taka umowna stawka w danym klubie, bo to tak czasami jest, że wchodzisz do klubu i już wszyscy wiedzą, że za pozdrowienia przykładowo płacisz dychę, tak? No to w święta ludzie ci dadzą nawet więcej jak tą dychę, nawet ci jeszcze dołożą coś i ja ci mogę tak powiedzieć między nami, że najwięcej właśnie w okresie świątecznym za pozdrowienia dostałem sto złotych. Czyli przyszedł do mnie gościu, powiedział pozdrów tego i tego, ja zapisałem, on mi kładzie stówę na blacie i poszedł. Także to też ludzie do takich rzeczy są bardziej skłonni w święta, bo jest to czas szczególny, okres taki, w którym właśnie ludzie są bardziej życzliwi. Zatem możesz dostać wyższą stawkę od właścicieli klubu, czy też od organizatora, ale także od osób bawiących się na imprezie, którzy przyjdą zamówić pozdrowienia. I takie same obserwacje, jeśli chodzi o względy finansowe, mam odnośnie imprezy zamkniętej, czyli imprezy prywatnej. Tam też ludzie są skłonni więcej zapłacić w tym czasie świątecznym, bo zdają sobie sprawę, że to jest czas, czas świąteczny, czyli ty przebywasz z tymi ludźmi w pracy, zamiast na przykład ze swoją rodziną lub bawiąc się z przyjaciółmi i znajomymi. Zatem Tak na koniec, żeby nie przedłużać, ponieważ wiem, że pędzimy i szykujemy te święta, zatem życzę Tobie wielu, wielu imprez w nowym roku, wielu zleceń, abyś ten czas świąteczny spędził z rodziną, wypoczął, zresetował się, a w nowy rok wszedł z przytupem, z pełnym kalendarzem imprez, żebyś był usatysfakcjonowany z prowadzenia tych imprez i żeby Twoje pasja, hobby, kariera D J-ska rozwijała się tak, jak sobie tego zamarzysz. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.